Długo czekasz?
Bez opierdalania, skup się. To jest twoja szansa.
Chcę z nią mieszkać.
Ja też wiele rzeczy chcę, a nie mam.
Co dzisiaj robisz?
Zrobisz jeszcze raz taki czas i wchodzisz.
W ogóle sorry, Michał. Kuba. Co?
Wszystko okej? Chcesz się z nim przespać, tak o to ci chodzi?
Nie, nie o to.
To o co?
Chcesz.
Nie możesz mi tego robić.
Co robisz?
Chcę napisać es em es.
Do kogo?
Nie chcesz tak po prostu zrezygnować?
Chcesz go poznać?
Jeszcze nie.
Wyluzuj, to tylko zabawa.
Zajebiście się bawię.
To co jest do jasnej cholery?
Jestem gejem.
Przystojny?
Górna półka.
No raczej.
Czyja jesteś?
Twoja.
Nigdy nie myślałem, że poznam kogoś takiego jak ty.
Kocham go.
Kto to jest?